Bulwersujące jest to, że odbyło się to w biały dzień. W zasadzie no, w środku miasta, niedaleko miejsca, które powinno być jakoś tak no, bezpieczne, bo to było w rejonie szkoły, gdzie no, młodzież, dzieci się przemieszczają, a doszło do zdarzenia no, kryminalnego i to mocnego kryminalnego z udziałem no, młodocianych dziewczynek. Samo zdarzenie bulwersuje, sam sposób postępowania i działania tej sprawczyni, tej 12-letniej dziewczyny przeraża, ale też zastanawiam się, czy nie można było temu zapobiec, bo są sygnały, że ta dziewczynka, ta sprawczyni, ta dwunastolatka już chwaliła się tym nożem, tą finką, bo ta chyba finka była w szkole, że tutaj no, nikt nie zareagował z dorosłych chociażby, a po drugie, no tak jak tam się odbywały te drastyczne sceny w miejscu publicznym, bo tam przecież byli też świadkowie.